Cześć, tu Hanna, jest 11 listopada 2021 roku. Długo nie nagrywałam, dlatego że byłam chora i mogę sobie tutaj zażartować, sparafrazować, że chociaż nawet starałam się używać metod nienaturalnych, iwermektyny, amantadyny, to nic mi to nie dawało. Absolutnie leki nic nie dają. Do zdrowia trzeba dochodzić samemu, w sposób naturalny i normalny. No cóż, testy PCR i inne bzdury są nie dla każdego widocznie. Zdrowy, logiczny umysł wzdraga się przed tymi wszystkimi głupotami. W drugiej części opowiem o tym, co się dzieje, co się nie dzieje, co u puszystych kotków i również co u reptyli. Ostatnio ONZ zrobił sobie taki filmik, na którym pokazuje, kto tak naprawdę wiedzie prym w ONZ. Pokażę w drugiej części fragmenty, urywki z tego filmiku. Mamy tam dorodnego reptyla, który mądrzy się, szarogęsi i rządzi w ONZ, bo pozjadał wszystkie rozumy.
You okay? You need a minute? Cool. Okay. <clears throat> Listen up, people.
Dam do tego odpowiedni komentarz, dlatego że te wszystkie brednie na forum ONZ bardzo łatwo dadzą się zbić, jeżeli ktoś nie jest mainstreamowym bidenistą. A co się teraz dzieje tak ogólnie? Oprócz tego, że wracam do zdrowia.
Przygotowałam dla Was takie ogólne informacje. W następnym okresie cały świat przejdzie masowy podział. Energie o niskich wibracjach będą pojawiać się wszędzie, a jedynym sposobem na ich oczyszczanie jest zobaczenie ich, zidentyfikowanie ich jako takich i uniemożliwienie nam ich odczuwania. Pojawi się podział wewnątrz nas i na poziomie zbiorowym. I koniecznie jest oczyszczenie go, ponieważ nie możemy już wzrastać wibracyjnie, możemy zrobić miejsce dla większej ilości światła w naszym ciele fizycznym. Konieczne jest, aby nasze ciało było jak najbardziej czyste z energetycznego punktu widzenia, ponieważ w tym okresie mamy okazję doświadczyć bardzo szybkich i bardzo dużych skoków wibracyjnych. Ale jeżeli nadal będziemy koncentrować się na tym, co dzieje się na zewnątrz, ograniczenia, kwarantanna, wyniki wyborów prezydenckich i tym podobne, jeśli pozostaniemy w stanie nierównowagi, jeśli nadal będziemy poświęcać się grom 3D, stracimy szansę na rozwój. Zamiast wylewać z siebie nisko wibrujące emocje, energię na innych, jak to robiłeś wcześniej, pozwól sobie w pełni je odczuwać w samotności, aż rozpłyną się same. I miej świadomość, że ludzie wokół ciebie przechodzą przez ten sam proces co ty i starają się jak najlepiej radzić sobie z podziałami w ich rodzinie, społeczności, w ich kraju, że oni też przechodzą przez zmianę i że nawet dla nich nie są to sprawy proste. Także jest to jakiś rodzaj choroby, przez którą się przechodzi, żeby się uzdrowić i przejść w zupełnie inne miejsce. Zachęcam wszystkich do przejścia do lepszego miejsca i zapraszam na drugą część.